Dzień dobry pani Joanno, niezwykle miło panią widzieć. Pięknie pani wygląda, no pięknie pani wygląda.
No, to jest zasługa Olgi Świechowicz oraz doktor Jerszyny jak zwykle, bo schudłam od następnej do, na ramówki jeszcze następne pięć kilogramów. Zostało mi jeszcze pięć do idealnej wagi, no ale to już tak ciężko idzie.
To ile dla pani znaczy idealna waga? Ile pani chciałaby ważyć?
Nie powiem tego, tyle, żeby wyglądać dobrze.
No dobrze, w takim razie tego pani życzę. Pani Joanno, kolejny sezon serialu Teściowi. Jak pani myśli, dlaczego on się utrzymuje na antenie i ludzie tak chętnie go oglądają? Co tam jest kluczem sukcesu?
Ja myślę, że scenariusz, yy, aktorzy, dobrzy aktorzy, yy, którzy yy, ma, mają w małym palcu rzemiosło, yy, i to, że to nie jest tylko nastawione na młodych, bo młodzi y, są fantastycznymi aktorami, ale, ale jednak to rzemiosło komediowe, to, to, to trzeba to umieć robić, te klocki składać. I y, nawet jest pan Jacek Fedorowicz, koło dziewięćdziesiątki, który też daje radę i jak zawsze nam mówi Kuczericzka, jako jedyny zna tekst. <laughs> I to jest chyba sukces, podstawa sukcesu jest scenariusz i aktorzy.
Pani Joanno, w serialu Teściowy pa, pani córką jest Julia Wieniawa. Często jej warsztat jest podważany. Co pani sądzi o jej warsztacie aktorskim? Jak pani go ocenia jako zawodowa aktorka?
Ja myślę, że ona jest, ma bardzo duży instynkt i ona się sprawdza w serialach. Ja nie widziałam jej w teatrze, yy, ale, bo w, w teatrze trzeba mieć naprawdę warsztat, bo to się już nie da oszukać, ale ma, ona ma ogromny instynkt i ona jest świetna, yy, dlatego że ona bardzo czuje kamerę i czuje timing, czyli czas. Dobra jest, do, jest, jest dobra, to jest taki talent samorodny.
Ona też jest szalenie popularna. Jak pani myśli, z czego to wynika? Że no, jest duża grupa aktorów, a jednak jej się udało zdobyć popularność.
Ja myślę, że, przepraszam, że tak wchodzę w czas, ale już mi tam machają inne <laughs> platformy.
Nie ma problemu.
Ja powiem dlaczego. Dlatego, że to chodzi o wstrzelenie się w czas.
Mhm.
Można być naprawdę świetnym aktorem, można wyglądać fenomenalnie, można wyglądać zjawiskowo pięknie, zjawiskowo, ale jak nie ma się y, y, tego zapotrzebowania akurat w tym czasie, akurat w tej sekundzie, to nic się nie zrobi. Ona się wstrzeliła w czas ze swoją figurką, z taką filogra-, filogran-, filigranowa jest, z tym y, influencerstwem, w tym, że ona y, umie to robić. Ona to zaczęła jako jedna z pierwsza być no, królową y, influencerki. Dobrze mówię?
Influencerstwa.
Tak. Oj, jakie pan ma białe zęby. <laughs> E, tak.
<laughs> Dokończmy o tej Julii.
No i ja myślę, że się wstrzeliła w czas y, i miała dużo szczęścia.
To ostatnie pytanie, pani Joanno, co powinno zmienić się w kwestii emerytur dla artystów?
Nie wiem, no my mamy takie emerytury, że to y, y, kot napłakał. I jak ktoś mówi, jak ktoś mówi, trzeba było składać, ja składam.
No, śmiech na sali.
Ja składam, ja inwestuję w, w nieruchomości, tylko że y, i, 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 i nigdy nie jeździłam świetnymi samochodami, nie inwestuję w żadne brylanty ani w złoto, bo, bo, bo mnie na to nie stać. Ja inwestuję, żeby mieć dobrą emeryturę, bo emeryturę, którą dostanę od państwa, to to jest śmiech na sali i uważam, że po, ja, ja to często powtarzam, że my aktorzy powinniśmy mieć ilość zagranych ról, tyle ile się odprowadzało do zusu z tych podatków, a nie, że tam się było na etacie, czy się nie było na etacie. Przecież ja, ja mam strasznie podatki płacę. Ja gram, ja zagrałam w sześćdziesięciu serialach, no to już powinnam za tą wysługę, że tyle w tyle lat oddawałam zawsze na podatki, powinnam już mieć naliczone, yy, nie przez to, że jestem aktorką, ale przez to, że ile pracowałam. Moja ta, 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 ta wielokrotność tych, tych dni zdjęciowych po dwanaście godzin, te wysokie stawki. Ja zagrałam bardzo dużo, bardzo dużo w produkcjach, ogromnej ilości produkcjach. Mówią na mnie Leon Niemczyk w, w spódnicy, bo ja już nie ma chyba serialu, w którym ja nie zagrałam, więc ja powinnam dostać, to są to, to jest tak zwana wysługa, tak? I tak zwane wszyscy aktorzy, którzy bardzo dużo pracują, powinni mieć te pensje w zależności od tego, ile wypracowali dni zdjęciowych.
Mhm.
Ale
Czyli emerytura powinna być zależna od tego, co zrobili, a nie ile zapłacili.
tak, oczywiście.
I w ten sposób powinno to być liczone w kwestiach wysługi.
No, no ja myślę, że tak, dlatego że ja myślę, że tak w kwestiach wysługi. No, żeby Daniel Olbrychski y, musiał y, mówić, że ma małą emeryturę, czy pani Anna Seniuk, y, że to są emerytury takie, czy Maryla Rodowicz. Y, wszyscy nam to liczą te pieniądze, ale <laughs> proszę państwa, my gramy wtedy, my zarabiamy wtedy, kiedy gramy. Jak ja złamałam nogę i byłam trzy miesiące w ogóle wyautowana, to tych pieniędzy nie miałam, żyłam z tego, co sobie odłożyłam. A nie jestem osobą rozrzutną. Ja nie mam drogich samochodów, ja jeżdżę siedmioletnim samochodem, ja nie mam brylantów, nie mam złota, nie inwestuję w takie rzeczy, inwestuję po prostu w to, żeby godnie żyć.
Mhm.
Ale jak się nie gra, to się tych pieniędzy nie ma, tak? To z tej kupki znika.
A czy pani, czy pani zdaniem faceci w dalszym ciągu zarabiają więcej niż kobiety w polskim kinie?
Oczywiście, oczywiście.
A czemu tak się dzieje?
I te...
Dlaczego ci faceci więcej zarabiają?
Tak się dzieje na ca-, tak się dzieje na całym świecie. Moje koleżanki, można powiedzieć koleżanki z Hollywood po fachu, też narzekają, że mężczyźni mają większe stawki, dlatego że są mężczyznami, co jest denerwujące, bo uważam, że nie powinno tak być. No ale co mogę powiedzieć, no.
I ile procent to jest więcej od kobiet mężczyźni mają?
No ja myślę, że dwadzieścia procent, dziesięć do dwudziestu procent.
Co?
Ja już nie, tak, ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
Serio?
Może to się kiedyś zmieni. Oczywiście są Meryl Streep, czy tam w komedii Goldie Hawn.
Mhm.
Oni mieli, oni mieli, oni mieli gwiazdorskie stawki. Niemniej jednak te stawki y, nie są takie jak kobiet, bo ja wiem, no. Mogą mi tam producenci ściemniać, a ja wiem, jakie są stawki.
Pani Joanno, ja uważam panią za świetną aktorkę, a jak pani sama siebie ocenia?
Ja powiem nieskromnie, ja uważam, że jestem dobrą aktorką.
A ja też tak uważam, że jest pani dobrą aktorką.
Bo jeżeli ktoś by tutaj stał i powiedział, no wie pan, ja jestem bardzo, no nie wiem, jeszcze dużo mi brakuje, no to nie wchodź na scenę. Na scenę się wchodzi wtedy, kiedy się wie, że się jest znakomitym, kiedy się ma coś do zaproponowania i się mówi, jak po, po rusku, ciepier ja, teraz ja.
Mhm.
Jeżeli ktoś nie ma tej, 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 tej świadomości, tylko jest taki przyczajony, wstydzi się wejść, no to po co wchodzisz na scenę? Oczywiście to nie ma, to nie ma nic wspólnego skromno, ze skromnością. Ja grałam, miałam przyjemność grania z Ireną Kwiatkowską, która była bardzo skromniutką osobą, cichą, ale jak wchodziła na scenę, to robiła to o. To robiła. Nie było odpychy, wręcz, wręcz tak. Jak były, pamiętam, graliśmy seans Cowarda i ja dostawałam brawa, ale nie dlatego, że byłam taka świetna, tylko ten monolog był tak napisany, że aż same się ręce składały, to ona robiła coś tam, no, wielka aktorzyca, a skromny, nie, niewiarygodnie człowiek.
Mhm.
Jak się ktoś ją zapytał, czy jest dobrą aktorką, to ona nawet nie odpowiadała na to, bo ona znała swój warsztat. Ona przecież Gałczyńskiego poprawiała, no to, no to, no to była skromna, nie, no bo jak się poprawiać mistrza nad mistrze, no to trzeba wiedzieć, co się ma do zaproponowania. Ona wiedziała. Aktor ma wiedzieć, co ma do zaproponowania, a jak nie ma, to niech nie wchodzi na scenę.
A co jest pani najmocniejszą stroną aktorstwa?
Ja jestem pracowita.
Mhm.
Eee, I ja kombinuję od stroju, od butów, po kokardę. Kombinuję, mam parę propozycji postaci zawsze. Pracowitość, ja jestem pracowitą osobą. Ja, a mało tego, co jest moim sukcesem, ja myślę, że ja lubię to robić. Jak pan idzie do masażysty i on nie lubi swojego zawodu, to pan chce zejść z tego łóżka.
Mhm.
Wszyscy powinni robić to, co kochają, to, co lubią. Wtedy to ma sens.
Dziękuję bardzo pani Joanno, wszystkiego dobrego pani życzę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.